Jest wiele religii, które wierzą w Pana Boga. Jest wiele religii, które mówi o sprawiedliwości, o miłości bliźniego. Jest wiele takich ludzi, którzy twierdzą o tym, że drugi człowiek i służba jemu jest najważniejsza, że trzeba bardziej dawać niż brać. Jednak to tylko chrześcijaństwo wierzy w to, że Jezus zmartwychwstał, że najpierw przyszedł na świat, aby upodobnić się do nas, a potem przez swoją paschę upodobnił nas do siebie. Cenne i ważne jest, aby dzisiaj zobaczyć ludzi, którzy jeszcze przed świtem, niemal w nocy, idą do grobu, aby spotkać się nie z tym zmartwychwstałym, ale najpierw właśnie idą z myślą, będzie w grobie, będzie koniec, już nie ma nadziei. Z tym sercem, z takim właśnie pragnieniem przychodzą i spotykają się ze zmartwychwstałym, z tym, który pokonał śmierć, którego ona nie mogła trzymać w grobie. Zobacz, apostołowie, którzy pierwsi biegli do grobu. Piotr, któremu Jezus przebaczył, i Jezus, i Jan, który Jezusa najbardziej kochał, który leżał na jego sercu podczas wieczerzy. Dwaj, którzy najpierw mieli w sercu bardzo duże pragnienie, bardzo duże wątpliwości, ale przede wszystkim właśnie pragnienie. Tak, potrzebuję Ciebie. Potrzebuję, abyś był, abyś istniał, abyś rzeczywiście mi przebaczył, abyś mnie, człowieka słabego, podniósł. Potrzebuję Ciebie, aby mieć z Tobą relację. Właśnie takim ludziom Jezus się objawia. Najpierw zobacz na swoje pragnienia. Zobacz, bo Jezus właśnie chce je dzisiaj spełnić. Przez zmartwychwstanie pokazuje Tobie, ja jestem, towarzyszę i nigdy Cię nie opuszczę. Pierwsze czytanie mówi o apostołach, który, którzy potrafią z Nim siedzieć przy stole, dzielić jeden chleb, spożywać jeden pokarm. Potem w drugim czytaniu w liście do Kolosan autor mówi o tym, że właśnie ze względu na zmartwychwstanie mamy sięgać wyżej, nie do tego, co ziemskie, ale do tego, co niebieskie. Tak jak Jezus stał się człowiekiem, aby upodobnić się do Niego, tak On upodobnił się do nas po to, abyśmy i my upodabniali się do Niego. Abyśmy w naszych sercach, w naszej postawie, wchodząc w nim, z Nim w relację, mogli coraz bardziej się zmieniać. I takiej zmiany Tobie życzę, aby zmartwychwstałego nie przez opowiadanie, ale przez Twoją postawę widzieli też inni. Dobrych świąt.